Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Kto odbierać może? Kto odbierać może Słowo Pana, jest obdarzony szczodrze. Pisząc, przechodzi transformację, dążąc do lepszych odbiorów. Anteną jest uczucie i serce razem połączone. I tak duch przekazuje Słowo Pana. Każdy odbierze informację potrzebną do własnego duchowego rozwoju, gdy będzie silny. Innych powiedzie do wyzwoleńczego boju o siebie ducha, by wydostać się z gnoju ziemskiego. Podążając innymi drogami, można trafić w miejsca zatracenia, gdzie są już ci, co zwodzą ludzi. Odbiór czysty prowadzi do góry, gdy odbierający ma chcenie powrotu do domu swojego poziomu duchowo istotnego. Klucze do takiego stanu odbierania znajdziesz w Wielkiej Księdze Objawień i w objawieniach Woli Bożej, w codziennym przeżywaniu. Sukcesywny i systematyczny rozwój ducha następuje, gdy codziennie praca z księgami postępuje, którą wprowadza czytelnik w życie swoje ducha, wspierając się jasnymi czynami, dziękując Panu za strumień życia płynącego ciągle i obficie. Wystarczy czerpać ze stworzenia, gdy duch ludzki dostroi się do wibracji miłości duchowej Pana. Wielka Księga Objawień i objawienia woli Bożej jako słowo Pana w tym poważnie poszukującemu duchowi pomoże. Każdy, kto myśli, że jest mądrzejszy od praw Bożych, zmierza drogą zatracenia własnej świadomości ducha. Na końcu przemieli go młyn Boży. Bez współbrzmienia duchy, tak zwani ziemscy ludzie, idą drogą do rozkładu. Tam osiągną swój sukces. To ci, którzy słuchają swojego rozumu, który w królestwie ciemności podlegał Lucyferowi. Kto chce się uratować, jeszcze niech wyciągnie rozumowe kleszcze. Sobą, duchem ciało swoje wesprze, a może jeszcze zdąży w materiach się ostać bez bólu i rozpaczy przy akompaniamencie ostatecznego sądu. Masz, słuchaczu, poważne pytania? Pytaj. Odpowiedzi masz zawarte w Wielkiej Księdze Objawień i objawieniach woli Bożej, pochodzącej od Pana, podane na ziemi przez miłość i Bożą wolę. Bez tego aktu miłości kto z ziemi odnalazłby drogę do domu? Już nikt. Bądź, ludzki duchu, czujny, gdyż jest już bardzo późno na twój rozwój duchowy.
O powrocie do domu decyduje duch ludzki swoim chceniem rozwoju duchowego zgodnie z Bożym prawem. Inne drogi prowadzą do zatracenia. Wybory każdy wykonuje konieczne. Ocalenie siebie ducha ostateczne lub nie. Ilu powróci do domu i które to będą duchy. Patrz tylko na siebie. Czasu ziemskiego masz już mało. Twój osobisty liczy się wysiłek. Inni liczą już tylko na siebie. Mocno śpiący duchowo zasnęli snem kamiennym. Są głusi, ślepi i martwi duchowo. Bądź czujny, abyś w ostatniej godzinie od nich był już daleko. Ludzki duch na ziemi jest ruchliwy i ciało jego ziemskie rozjaśnione służy Panu. Wykonuje wolę Bożą i współbrzmi w miłości duchowej. Takie ludzkie duchy lśnią jak diamenty na tle ziemskiej ciemności i łatwo je zobaczyć można, jak szuka się właściwej drogi z czujnymi zmysłami ducha. Baczcie ludzie uważnie, aby ich dostrzec. Ludzie ci są wolni od sekt czy kościołów. Dumnie stoją w stworzeniu. Poszukującym prawdy wskazują drogi, ale po drodze ludzie muszą iść sami. Leniwe duchy ich przeoczą w zaspanym stanie. Życzę wam wszystkim powrotu do domu. Podążajcie drogą światła, a unikniecie własnego upadku. Ja, Jezus Chrystus i Immanuel, będący na ziemi, jak latarnie wskazujemy szukającym słowa Pana w Wielkiej Księdze Objawień i w objawień woli Bożej. Wiosłujcie z całych sił w dzień i w nocy, aby światło Pana mieć coraz bliżej przed swoim duchowym wzrokiem.